Za krzakami, za kamieniami była sobie 30-latka. Do tej pory mieszkała w domu rodzinnym z rodzicami. Nie znała życia dorosłego. Chciała coś zmienić. Chciała być dorosłą.
Cześć, witam Was kochani w moim pierwszym odcinku serii The Sims 4 Rockmenka. Na samym początku pokażę Wam jej cechy i oczywiście dom, bo jestem podekscytowana z niego, że zrobiłam go za tak małą kwotę, więc od razu już Wam pokażę. Jej cechy to oczywiście wesoła, perfekcyjna, szalona i kontaktowa, bo to w końcu Rockmenka, tak? I ma kochać ludzi, a nie ich nienawidzić. Więc jej dom, krótko mówiąc, jest, o proszę, kuchnia, malutka, skromniutka, taka po prostu. Następnie salon też taki normalny, jakiś tam kwiatek, dalej łazienka, no i sypialnia. Wszystko jest takie proste, tylko jednym znakiem jest tutaj myszka Miki zrobiona przeze mnie i ona symbolizuje, że ona jest taką małą, dużą dziewczynką, ponieważ chciała właśnie spróbować tego życia samemu i wykazać się rodzicom, że może, więc tutaj tylko jeden znak został. Dobra, moja kochana, myślę, że możemy zabrać się od gotowania naszego już lunchu albo nawet wczesnego obiadu. No, lunch, no właśnie. Więc to z serem, proszę bardzo. Coś przygotujesz już na później, żeby nie było, że jak będziesz głodna, to że nagle zaczynasz robić jedzenie, bo jesteś na maksa głodna, a tak to już będzie w lodówce stało i czekała, aż zjesz. Również serdecznie zapraszam do oglądania, jak robiłam właśnie ten dom w odcinku Speed Build. Tam gdzieś na dole będzie link do niego. No chyba jej się trochę spalił. O, wyszedł jeszcze, no ja się nie dziwię, no ale trochę tam umie, no bo z mamą trochę gotowała. Przecież wiecie, no tam też trochę tego gotowania było. Schowamy do lodówki. Możemy poznać jakichś przyjaciół, bądź wyjść po prostu na ulicę i zobaczymy, kto się zjawi. Jest pierwszy gość. Przyjazne powitanie.
Kto tu jeszcze? Kazimierz się nazywa tamten. Dobre, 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 no. Tutaj idzie ktoś jeszcze, a tą babkę znamy? Nie znamy. No to stój. Przyjazne powitanie. Tu ktoś idzie, jak to starsza pani, to jej nie witamy. Tutaj idą jacyś ludzie. O proszę, jakaś ruda pani. Poczekaj, ruda pani. <laughs> Przyjazne powitanie. To jeszcze jedna. Przyjazne powitanie. No i ucieka nam baba, no, wredna. No, wracaj się. Wróciła. Ale... O, jest, dobra. O, mamy coś, duże towarzystwa. Jest coś zaliczone imię i trzech przyjaciół jeszcze. No to spróbujemy, no dobra. Może to będzie nasza przyjaciółka. Więc opowiedz porywającą historię. Może ich porwie i polecicie na kosmos. Tutaj mi się wydaje, że raczej to miejsce, to miasteczko nie jest idealne dla niej, bo jest raczej... Dobra, poznałaś ludzi, więc wracaj. To jakaś babka idzie, to chyba ten. Tam, ciężarówka. Jakaś mocno wymalowana. No, no. Wracamy, wracamy do domu, szybko, już kończ. Zagadałaś się z nimi. Nie pozwalam ci w ogóle rozmawiać z ludźmi. A powinnaś, bo jesteś po prostu osobą kontaktową, więc... No ale dobra, wracaj do domu. Nie zgasiłaś telewizora, ty. Wyłącz. Możemy... Energia. O, o. To krótka drzemeczka. Się zmęczyłaś trochę staniem na ulicy i rozmawianiem z przyjaciółmi, więc trochę się zdrzemniesz. Taka drzemeczka popołudniowa. Dobra, drzemka się już skończyła, więc myślę, że możemy teraz iść na ryby. Nie wiem dlaczego, bo ona nie jest spokojna, ona woli się bawić, ale pójdziemy na ryby ze względu, może kogoś tam poznamy, może jakiś gościu się nabierze na to, że ona jest taka spokojna. No nie wiem, no. Albo zrobimy jakąś imprezkę po prostu za niedługo. Nie wiem, szukam tutaj jakichś ryb, ale nie mogę znaleźć. O, tu jest coś.
Tu jest. Dobra. Więc idź na ryby, ty będziesz miała po prostu wszystkie umiejętności. Od łowienia ryb do grania na gitarze, więc będziesz umiała po prostu wszystko. No, gdzie idziesz? Dobra. A w ogóle twój dom jest tak blisko wszystkiego, jest prawie w centrum, więc... Znaczy mi się tak wydaje, może tak nie być, no ale mi się tak na serio wydaje. Zobaczmy, cóż to za okolica. Dobra. Popatrzmy, jak nasza łowi ryby. Jeszcze nic nie złapała w ogóle. Co z niej? O, coś jest, coś jest, leci, dawaj, dawaj. Ciągnij wędkę, ciągnij, dawaj, ja ci pomogę. Coś złapało i puściło. Nie będzie ryby na kolację. O, jest, dawaj, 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 dawaj. No, no, coś nie złapałaś. Pierdoła jedna, to nie dla ciebie zajęcie, wracaj do domu. Nie umiesz nic robić. Wygląda na to, że Adela ma za małe umiejętności, by łowić ryby w tej okolicy. Spróbuj wędkować gdzie indziej, aż Adela poprawi swoje umiejętności. Możesz też wypróbować cenniejszą przynętę. No dobra, to jak nie możesz tu, to gdzie? Jesteśmy w domu, znowu nie zgasiłaś telewizora, ale tym razem zaraz go będziemy używać, więc skorzystaj jeszcze. Wiedziałam, że jak wrócisz z ryb, to będziesz głodna, więc dlatego wcześniej ugotowaliśmy coś. <clears throat> Dobra, jedz sobie tego tosta, którego zrobiłaś. Ciekawe. Dobra, jakoś dobra, więc nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej, ale chyba dobra to jest najgorsza z tych, co się na samym początku robi. Później może być tylko zła, albo popsuta, albo bardzo popsuta, albo bardzo zła. Więc w sumie to nie tak dobrze ci wyszło, jak myślałam. Gadasz do siebie, no bardzo fajnie. Tak. Uważam, że to jest coś. Mów do siebie, tak. Masz przyjaciół, siebie. Zjadaj, zjadaj, zaraz idziemy spać. Już 23. O której ty godzinie idziesz spać? W takim razie trochę już podjadłaś, więc zostawmy trochę na śniadanie i idźmy spać. Śpij, kochaniutka, śpij.
Adela już wstała, więc możemy już zacząć nowy dzień. A nasz nowy dzień zaczniemy od jedzenia smacznego śniadanka. Więc tym razem to z serem nam nie przystanie, sprzątnij, podaj śniadanie, jajecznica jak zwykle. Zobaczymy później, jakie będą super potrawy, ale jak na razie jajecznica na pewno ci wystarczy. Wywalasz do śmietnika tutaj. Naprawdę nie zrobiłam ci śmietnika w domu. Jeszcze zostawiasz talerz tam? No serio? No dobra. Widać, że jesteś nienormalna, no ale to może i dobrze. Rób, rób sobie jedzenie. Osiągnięty drugi poziom, super! Teraz będziesz mogła już więcej robić pewnie tych wszystkich przysmaków, więc jestem zadowolona z ciebie. Tak szybko się uczysz. Więc dokańczaj tutaj. O, nawet jej się teraz nie przykleja. Wypadła jej solniczka. No dobra, ale to już lepsze niż żeby przyklejał jej się, nie wiem co ona tam robi, już zapomniałam, to coś do patelni. Dobra, widać tutaj jakiś bekon, jakąś grzankę i jajecznicę. Tyci, tyci, ale jest. Jedz sobie ślicznie, zrobimy jakiś może uroczysty obiad dzisiaj, ale z tego uroczystego obiadu zrobimy super jumprezę i to są plany chyba na dzisiaj. Jest dopiero 8, możesz jeszcze się ogarnąć, zbierzesz może trochę pieniędzy i wrócisz do domu, aby się przygotować. Skończyłaś jeść, masz cały paseczek, możesz to już wywalić. Będziemy niestety zanieczyszczać środowisko, bo powinnaś zjeść wszystko. Ale rymy, kurde, padają. Dobra, poznała się? Jeszcze nie, gadała chyba do siebie. No ale dobra, więc szybko gadaj i musimy szukać różnych skałek, ponieważ musimy jakoś się utrzymywać. Ale zaczniemy w sumie od naokoło twojego domu.
Posprzedajemy. Tu jest. Tutaj proszę za 20. Tutaj jakiś kryształ za 90. Tu dwa pudełka za 140. Tutaj jakiś stokrotka, ale chyba zeschnięta, no nieważne. Tu jest mapa, tutaj różyczki żółte za stówkę aż. Tutaj cytryny. Sprzedamy. Kwiat charyzmy? Nie, sałwia. No w każdym razie je sprzedamy. Pomidorki. Też ich nie chcemy. To jest gorąca. Wow! Tu za stówkę, a tu za 10. To sprzedamy potem nie ma. Tutaj wydobędę. Mówiłam, że jedna skamielina będzie. Mówiłam, wiedziałam. Wydobądź. O Jezu, jakiś podpytem. No nieważne. No i to też wypadł. No i tym sposobem możemy rozmnożyć żabę z tą. Wyszła trzecia. O, już nie mam. Dobra. I zapraszamy na imprezkę wczesną, bo obiecywałam. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Mamy 2000. Przyjęcie domowe. Nasz gość, znaczy podaż. Tutaj wszystkich, których to będzie twoja przyjaciółka. Nie wiem, skąd ją masz, ale wydaje się bardzo miła. Albo to będzie twoja przyjaciółka, no w każdym razie któraś. Więc okej. A reszty nie chcemy. Let's go! Dziwny ten dom wydaje się strasznie, no ale dobra. Zapraszam! No, żarcie miałaś zrobić. A, zrobiła się jajecznica. Kobieto. Dobra, podaj obiad. Może sałat, rybne taco. O, to coś innego. Taki na to przyjęcie. To super. Będziecie mieli co jeść. Może kupimy jakieś drinki, bo bar to jest trochę jeszcze za drogi, aby kupować. Dobra, przychodzą goście. Jak na razie idzie, dobra, idzie trójka jak na razie. Wchodźcie, wchodźcie, nie bójcie się. Skromniutki domek. Nie ma, wszystko jest przejrzyste, nie ma się czego bać. Nie ma ukrytej broni.
Ale miałaś gotować, mi się wydaje. Więc rybne taco proszę, bo aż 18 na to wydałaś, a jakby ktoś to posprzątnął, to bym się wkurzyła. Ile ludzi w ogóle? Co ty robisz? Wkurzają cię na maksa. Znów wytwarzanie, proszę. Strasznie dużo, ale to znaczy tutaj jest dużo dość miejsca, aby się bawić, więc jest spoko pod tym względem. No rób, rób. A to tak jak na razie chyba same warzywa tniesz, to znaczy, o, jest jakaś rybka w końcu, chyba tuńczyk. I na patalenkę, mamy nowe słowo, patalenkę. No i znowu jej się przywarło do tej dziwnej, nawet ja bym powiedziała, że to bardziej garnek niż, no ale nieważne. Tak, proszę. Pogodna, a teraz rozgniewana. Tu ktoś coś je chyba. To jest jajecznica, ej. No ale dobra. Napełniłaś? Coś śmierdzi w lodówce tak ogólnie. Więc wyrzuć zepsute jedzenie. Co tu mamy? Cel główny, gospodarz wykonuje interakcję z gośćmi. No dobra, więc nie wiem, gadaj tu sobie. <clears throat> Zapytaj o zawód. Tutaj tego gościa podziękuj za przybycie, bo tam jest też napisane, że fajnie by było. Jeszcze raz podziękuj. Tego nie dziękuję. Co tu? Rozmawiaj o zainteresowaniach. Co tu jeszcze? Tu jest zjedz coś. No to jesz właśnie przecież, nie? A akurat czwórka ludzi, nie no, no problem w ogóle. I dalej, dawaj tu cele robimy. Podziękuj za przybycie. <clears throat> Tutaj plotkuj, bo jak to baba z babą, zawsze trzeba poplotkować. Strasznie jest rozgniewana. Może trochę pogada do siebie, zostawi przybyłych i tak, bo się bardzo źle czuje, więc trzeba coś zrobić. O nie! To, że jesteś rozgniewana, to nie znaczy, że masz się wyżywać na innych simach. Dobra, jest 4 na 4, fajnie. Zjedz tort. Chyba żartujesz. Dobra, słuchajmy muzyki. Dobra, słuchamy sobie tutaj muzyki. Dawaj, dawaj, słuchaj, słuchaj.
Dobra, może trochę sobie z nim tam ten. Zapytaj, czy jest w związku. Albo tutaj, nie wiem, zapytaj się tego gościa, co? Bo już koniec imprezy. To trzeba. Zadaj ryzykowne pytanie. Jest singlem. Wow. Dobra, ale spróbujmy tutaj z kimś posłuchać. Na przykład, nie wiem, słuchaj klasycznej, a to już koniec przyjęcia. Fajnie. Nice. Nagroda. Super. I takim oto wydarzeniem kończymy nasz pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, nie w dół, w górę. I zapraszam również do subskrybowania i komentowania. Jak mówiłam już na samym początku, Speed Building, również możecie go zobaczyć, też będzie w opisie. I do następnego odcinka.